Witajcie w Gridzie Autosport. Jest to seria, na którą bardzo długo czekałem. E, bardzo chętnie będę nagrywał z tej serii odcinki. Już nie mogłem się doczekać, kiedy e, będę mógł sobie tą grę zainstalować. E, tak więc dzisiaj, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, będzie to odcinek przede wszystkim karierowy, bo od tego zacznę. Nie będę bawił się tutaj w odcinki pokazowe, e, gdyż stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu. Chciałbym od razu pokazać wam karierę. Myślę, że gra jest po prostu zajebista. E, Przejechałem sobie jeden szybki wyścig, aby zobaczyć, czy gra się dobrze sprawuje na maksymalnych ustawieniach. Wszystko śmiga naprawdę znakomicie, uważam, że optymalizacja tej gry jest rewelacyjna. No i dzisiaj rozpoczniemy sobie pierwsze, e, pierwsze wyścigi kariery. Mam nadzieję, że kariera będzie niezwykle ciekawa e, i że was także to zainteresuje. Zobaczmy. No szczerze, wygląda to zajebiście, zobaczymy, jak będzie dalej.
No dobra, raz, dwa, raz, dwa. Słyszysz mnie? Łączność działa.
Tak więc jest niedziela, wyścig jeden z dwóch, no i wow, zajebiście to wygląda. Powiem szczerze, że grafika podoba mi się naprawdę e, bardzo, bardzo mocno i, i tutaj myślę, że naprawdę będzie fajnie się w tą grę grało. Zobaczymy, jak jeszcze tutaj fizyka jazdy, bo naprawdę przejechałem się tylko na prostej startowej, żeby zobaczyć, jak jest, e, jeżeli chodzi o, o tutaj ustawienie klawiszy i tym podobne. E, tak więc pierwszy wyścig naszej kariery, jest to taki wyścig chyba przedsezonowy, rozpoczęcie w sumie takiego, takiej kariery mm, rajdowca. E, tak więc tutaj widzimy, że S I zachowuje się naprawdę całkiem, e, całkiem nieźle. Zobaczymy, jaki będzie e, poziom trudności, ponieważ na razie mam ustawiony średni, mm, ale nie wiem, czy nie będę musiał czasami włączyć sobie poziomu wysokiego, gdyż doświadczenie w takich grach już po prostu jest spore. E, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w kolejnych wyścigach, na kolejnych kilometrach oczywiście. E, tutaj widzimy, że całkiem fajnie te samochody się zachowują i tak naprawdę wszystko jest dosyć nieprzewidywalne. Graficznie tak samo gra jest dosyć, dosyć, dosyć fajna, bardzo ładnie wygląda. Tak więc no, będzie mi się grało naprawdę, myślę, przyjemnie. Z przodu już kolizja, tak więc to jest całkiem fajna rzecz, że tak samo S I, czyli komputer, popełnia błędy, a my już na piątej pozycji. No tutaj jeżeli chodzi o imiona kierowców czy ich nazwiska, nie będziemy chyba się musieli jakoś bardzo, bardzo e, ich uczyć, ze względów takich, że jest ich tutaj no chyba określona liczba, nie ma ich w każdej serii innych, tak więc będziemy się po prostu na bieżąco ich uczyć, a seria naprawdę będzie trwała bardzo, bardzo, bardzo długo. Odcinki około dwudziestominutowe, tak więc taki jeden weekend wyścigowy cały z dwoma wyścigami będziemy, będziemy, będziemy tutaj e, nagrywać. Tutaj widzimy kolejne e, kontakty, całkiem fajnie ta Audi się spisuje, jest to Audi, kolejne, kolejna widzimy tutaj kolizja, albo po prostu samochód, samochód siadł, no i zawodnik po prostu się zatrzymał.
Ostatnie okrążenie, przedostaj się do przodu w stawce. Spróbować raz jeszcze przejechać trudny odcinek, wciśnij przycisk retrospekcji i wybierz punkt powietrzny, do którego wrócić.
Całkiem fajnie to wygląda, mi się to bardzo podoba, jest to takie nieprzewidywalne, w każdym momencie możemy wylecieć z wyścigu poprzez uszkodzenie samochodu. To jest naprawdę zrobione rewelacyjnie, ale zobaczymy, jak to będzie miało miejsce w kolejnych wyścigach, w kolejnych sezonach, bo tych sezonów, wyścigów Grand Prix jest naprawdę bardzo dużo. E, już nie mogłem się powstrzymać, żeby tą grę nagrać. E, gra mi się od samego początku, jeżeli chodzi o filmy wstępne, bardzo podobała. E, no i nie mogę się, szczerze mówiąc, tutaj widzimy atak. E, no i naprawdę S I spisuje się całkiem przyzwoicie. E, nie mogłem doczekać się także w wyścigu tej tak zwanej formuły. E, będziemy go dzisiaj kontynuować, zobaczycie sobie, jak on wygląda. E, tak więc, e, tak więc tutaj będziemy na pewno chcieli to pokazać. E, będę chciał to pokazać. No a my na drugiej pozycji całkiem fajnie te wyścigi się rozwijają. Nie jest zbyt prosto, ale nie jest jakoś też jakoś tutaj piekielnie trudno, da się tutaj powalczyć. Jest, widzimy drugie okrążenie, czyli ostatnie, wyjeżdżamy delikatnie za szeroko, no i cały czas walczymy, opóźnione hamowanie do lewego zakrętu, jest to oczywiście tor w Niemczech, jak wiecie, doskonale, jak pamiętacie z Formuły jeden, więc tor wszystkim znany, ale takimi samochodami jeździ się rzecz jasna dużo, dużo inaczej. Tutaj błąd, no i zobaczymy, czy wykorzysta, jednak się nie udało, więc będzie pozycja numer jeden w pierwszym wyścigu. Bardzo się z tego faktu cieszę. Model zniszczeń, jak zobaczyłem, jest kiepski. Na sam początek dosyć mocno możemy uderzać bez żadnych tutaj e, uszkodzeń.
To był dopiero przedsmak tego, co cię czeka. Zaraz postawisz pierwszy krok na drodze do sukcesu w sportach motorowych. Twój cel? Wziąć udział we wszystkich wielodyscyplinowych mistrzostwach Grid i dotrzeć do Grid Legends Series. W zawodach tych mogą startować tylko najlepsi, a zwycięży tylko prawdziwy czempion. Ale najpierw musisz ścigać się w barwach coraz bardziej wymagających i prestiżowych zespołów, w trudnych mistrzostwach obejmujących pięć dyscyplin: Touring, Open Wheel, Endurance, Tuner i Street Racing. Witaj w największym wyzwaniu sportów motorowych. Witaj w Grid Autosport.
Aż mnie ciarki przeszły, tak więc witam w Grid Autosport. Tutaj rozpoczynamy swoją karierę.
Zanim rozpoczniesz pierwszy sezon, musisz wpisać dane zawodnika.
Tak więc tutaj myślę, możemy już sobie wybrać, bo dane wpisałem w sobie wcześniej. Imiona męskie, no myślę, że Damianem, tak jak mam na imię. Tak więc y, może akurat takie imię sobie znajdziemy i jest akurat wtedy chyba zaznaczałem go wcześniej, więc pamiętam. Okej, więc możemy się tutaj e, rzecz jasna e, wczytać, zapisać grę.
Żeby zaliczać kolejne dyscypliny aż do mistrzostw trzeba gromadzić P D.
Tutaj mamy poziom trudności, który możemy sobie wybrać. E, ja na początku zostawię poziom średni, przejadę tam kilka tych wyścigów na tym poziomie, aby zapoznać się z samochodami i zobaczyć, jak one się zachowują w zakrętach, na dohamowaniu e, i na prostej.
Dostępne ustawienia wpływają na szybkość, z jaką zdobywasz P D. Ustawienia te w każdej chwili.
E, chciałbym tutaj przede wszystkim e, postawić szczególną wagę na to właśnie, aby ten poziom był wysoki. E, no i tutaj mamy nagrody, mamy postępy w karierze, a my rozpoczniemy sobie nowy sezon.
Na początku każdego sezonu wybierasz jedną z pięciu dyscyplin, w której wystartujesz. W tej chwili mistrzostwa Grid są zablokowane, ale postępy w innych dyscyplinach pozwolą ci na udział w tych prestiżowych zawodach. A teraz dokonaj pierwszego wyboru.
E, wybiorę sobie właśnie formułę.
Open Wheel stawia na szybkie i bardzo szybkie samochody, a niebagatelne znaczenie ma przyczepność. Kluczowy jest wynik uzyskany w kwalifikacjach, ponieważ kolejność startowa jest taka sama we wszystkich wyścigach danej imprezy. To szybkie, ale zdyscyplinowane zmagania, w których za wszelką cenę należy unikać kontaktu i wykorzystywać tunele powietrzne rywali, by uzyskać lepszy docisk. Oto dostępne mistrzostwa. Udział w dłuższym sezonie oznacza więcej wyścigów i więcej P D zdobywanych w wybranej dyscyplinie.
Ok, tutaj mamy trzy zawody, tutaj mamy mm, dwa.
Oto dwie pierwsze oferty od zespołu.
Możemy wybrać sobie sponsora.
Kiedy dokonasz wyboru, będziesz startować w ich barwach przez cały sezon. Żeby wypełnić warunki kontraktu i otrzymać lepsze propozycje po zakończeniu sezonu, musisz zrealizować cel zespołowy. Jeśli osiągniesz cele niezbędne do zdobycia premii zespołowej, dostaniesz jeszcze więcej P D i bardziej lukratywne propozycje od zespołów.
Ok, tak więc tutaj mamy jakiś Razer. Jest to znana firma, wiecie o co chodzi. E, tutaj mamy Intela, który stawia nam troszeczkę wyższe cele. E, I skoro mam taki procesor, to wybiorę sobie Intela.
Zanim przyjmiesz propozycję od zespołu, zapoznaj się z warunkami w nadchodzącym sezonie, żeby podjąć przemyślaną decyzję.
Całkiem fajnie wygląda ten, ten bolid. Ta baba mnie troszeczkę wkurwia, bo cały czas gada jakieś pierdoły, których niekoniecznie chcielibyśmy słuchać. Ale okej, nieważne, może w końcu przestanie gadać, kiedy już przejdziemy kilkanaście tych różnych wyścigów. Open wheel, tak więc... No cóż, będziemy starać się tutaj zwyciężyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na torze Sepang, ale ta pętla jest dużo, dużo mm, krótsza, więc przekonamy się za chwilę.
Zacznijmy od takiego wyniku, jaki chcemy osiągać przez cały sezon. Wykazywał się ostatnio niezłą formą. Chcemy go tu wyprzedzić.
Tommy King, czyli gościu, którego będziemy musieli wyprzedzić. E, mamy oczywiście sesję kwalifikacyjną, którą rozpoczniemy. No i jak widzicie, e, gra naprawdę działa bardzo płynnie, to mi się bardzo podoba. Ogólnie rzecz biorąc, e, jeżeli chodzi o właśnie samą grę, no to, no to działa no znakomicie i ta optymalizacja jest zrobiona rewelacyjnie, to mi się bardzo podoba. Myślę, że na dużo słabszych komputerach ona będzie chodziła super. E, może nie z wszystkimi filtrowaniami, jakie są tylko możliwe, ale naprawdę powinna chodzić rewelacyjnie, bo, bo gra działa w dużej ilości F P S-ów. Możemy włączyć sobie synchronizację pionową. Tutaj widzimy, że bardzo, bardzo niebezpiecznie. No i zobaczymy, jaki będzie czas. Jest o pół sekundy lepszy. E, tak więc jak mówiłem wcześniej, e, gra jest znakomicie zoptymalizowana i to się ceni. Ustawienia, jeżeli chodzi o, ogólnie jeżeli chodzi o grafikę, jest ich bardzo dużo, e, ale pamiętajcie, że gra, graficznie gra wygląda super, e, a poza tym wymagania tej gry są, można powiedzieć, niezbyt wielkie. E, Ja oczywiście uważam, że tak powinny wyglądać gry, e, jeżeli chodzi o grafikę, bo naprawdę prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Tutaj może przejedziemy sobie jeszcze jedno, zobaczymy ogólnie, jak steruje się ten samochód, bolid. Tak jak myślę, że można nazywać go bolidem, bo jednak jest troszeczkę, troszeczkę szybszy od e, takiego zwykłego osobowego samochodu, ale jeździmy poślizgami e, w takim bolidzie, to mi się niekoniecznie podoba, e, ale ogólnie naprawdę jeździ się bardzo fajnie, przyjemnie i można się fajnie bawić. Jest to taka typowa arcade'ówka, e, na pewno nie jest to symulacja, więc e, spokojnie możemy jeździć na klawiaturze. No i mamy karę jazda poza torem, więc będziemy kontynuować już wyścig. Zakończymy sobie kwalifikacje, no i zobaczymy, na której pozycji wylądujemy. Jest pozycja numer trzy. Pierwszy wyścig z dwóch, tak więc cztery okrążenia. No i za chwileczkę rozpoczniemy. Zobaczymy, jak będzie wyglądał start, bo to mnie też bardzo ciekawi.
Masz trzecią pozycję startową, a twój partner szesnastą.
Nasz kolega na pozycji numer szesnaście, za chwileczkę wystartujemy, zgasną wszystkie światła, no i zobaczymy, jak będzie wyglądał ten start, bo myślę, że będzie ciekawy. Już nas tutaj ktoś wyprzedził, a jest to dokładnie Aaron Wesley. Rick Scott na pozycji numer jeden, a my tutaj delikatny kontakt już uślizgiem Wesley na pozycji numer trzy, a na pozycji numer już cztery, my na pozycji numer pięć, jest przed nami już wam powiem Sophie Miller, więc jakiś niemiecki kierowca najprawdopodobniej, no a my tracimy pozycję, chociaż uważam, że będziemy w stanie jednak tutaj mm, po prostu powalczyć e, o trochę wyższe, wyższe pozycje. No jednak myślę, że tutaj naszym celem będzie podium i będziemy starać się e, te cele, cele zespołu uzyskać. Ja wiem, że te cele zespołowe są dosyć nisko usadzone jak na samym początku i bardzo łatwo będzie je zrobić, bo jak wiecie, doświadczenie z takimi grami, grami mamy, e, przede wszystkim z Formułą, a także z Gridem, dwójką, Need for Speedami i innymi seriami wyścigowymi, w które grało się przecież bardzo, bardzo długo. E, no ale tutaj jednak Grid Autosport stawia troszeczkę na taki poziom, aby nie było zbyt wysoko na samym początku.
Czas na drugie okrążenie. Masz przed sobą dwóch rywali.
To także mi się podoba, bo nie każdy z takimi grami ma, miał do czynienia. No a myślę, że, że jednak do, do modelu jazdy trzeba się trochę przyzwyczaić. E, tymi bolidami jest troszeczkę ciężej, gdyż są szybkie i tak naprawdę bardzo łatwo jest popełnić błąd. E, będziemy starać się tych błędów popełniać jak najmniej, no ale mam nadzieję, że się jednak uda powalczyć tutaj z czołówką. E, tutaj mamy lewy zakręt, delikatny kontakt z, z Evanem Kennedy, który jedzie na pozycji trzeciej, my na pozycji numer dwa, a Rick Scott na pozycji numer jeden. Cztery okrążenia tego wyścigu, więc wyścig jest, no myślę, że spokojnie, tak, niezbyt długi. No i tutaj lewy zakręt, trzeba uważać na słupek, choć uszkodzenia są strasznie małe. E, tak naprawdę tych uszkodzeń praktycznie w ogóle nie ma, więc, więc jeżeli chodzi o uszkodzenia, nie mamy się czym przejmować. E, trzeba by chyba przywalić w ścianę z prędkością dwieście na godzinę, żeby cokolwiek tutaj porządnie rozwalić.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Tak więc będziemy chcieli tutaj, e, widzimy, powalczyć e, w miarę czysto, ale jeżeli będą jakieś kontakty, myślę, że nic się nie stanie. Tutaj mamy ten, tą sekcję takich bardzo szybkich zakrętów, wyjeżdżamy za szeroko, no i tutaj naprawdę trzeba mocno uważać, bo może się wydarzyć bardzo dużo. E, potrafi uślizgnąć na tarkach i to na pewno zobaczycie w kolejnych wyścigach. E, to trzeba po prostu przeżyć i tutaj widzimy uślizg delikatnie tyłu. Tak więc, tak więc trzeba, trzeba się skupić na, na tych zakrętach. Myślę, że, że spokojnie nauczymy się jeździć i, i będzie naprawdę bardzo fajnie na wysokim albo na bardzo wysokim poziomie trudności, ale sam początek tutaj, jeżeli chodzi o poziom trudności, przypisałem sobie na średni. Jak wiecie, nie warto rozpoczynać na bardzo wysokich poziomach, żeby się nie zrazić, tak bym to określił. No i czwarte okrążenie tego wyścigu, tak więc ostatnie.
Nie trać prowadzenia. Ostatnie okrążenie.
Przejedziemy sobie, mam nadzieję, na pozycji numer jeden, choć teraz delikatnie przesadziliśmy. Przesadziliśmy z prędkością przede wszystkim i jak widzieliście, wyniosło nas na zewnętrzną e, zakrętu. E, aj, no i uślizg, zobaczcie, jak to wygląda. No jeden głupi błąd, ja myślę, że użyjemy sobie powtórki. Nie jest to Formuła jeden, e, choć w pierwszym wyścigu e, powiedzmy, że, mm, że wy, wybaczycie mi to. Wybaczycie mi to, że użyłem sobie powtórki, ale też zobaczymy, jak one działają. Działają bardzo dobrze. W kolejnych wyścigach postaram się tych powtórek już nie używać, choć wiem, że będzie niezwykle trudno. Kolejny tutaj mamy lewy zakręt, no i już przejechany całkiem nieźle. Tak więc osobiście grę jak na sam początek w skali od jeden do dziesięciu oceniam na dziewięć. Dlaczego na dziewięć? Ponieważ uważam, że jeszcze można by było coś do tej gry dodać, ale to sam początek, więc będziemy chcieli tutaj oczywiście pograć i zobaczyć, jak ona się prezentuje w dalszych, w dalszych wyścigach. Fajnie wyglądają filmiki i cutscenki, ale fajnie by też było pochodzić sobie po padoku. To by było coś fajnego, mi się wydaje, że do zrealizowania, ale twórcy gry takiego czegoś nie przewidzieli.
Dobra robota, bezpośredni rywal pokonany, a runda wygrana.
Jest pierwsza pozycja. Gratulacje!
Tak trzymaj! Wyprzedzasz swojego partnera w klasyfikacji kierowców.
Tak więc prowadzimy, jesteśmy na pierwszej pozycji, nasz zespół na drugiej pozycji. No a teraz drugi wyścig, jest to oczywiście niedziela, więc ten wyścig sobie rozpoczniemy. Mamy tuning pojazdu, ulepszenia pojazdu, ale tutaj nic robić nie będziemy, tak więc rozpocznijmy.
Masz trzecią pozycję startową, a twój partner szesnastą.
szesnasta pozycja naszego kolegi, a my na trzeciej pozycji w sesji kwalifikacyjnej, no i drugi wyścig także na tej pozycji rozpoczynamy. Już na samym starcie powtórka z rozrywki. Eee, tutaj mamy defensywny partner, agresywny partner. Co to jest? Czy mamy nacisnąć jakiś guzik? Chyba nie. Eee, chociaż tutaj widziałem jakieś równa się, więc może kiedyś to wykorzystamy, zobaczymy. Eee, ale jak na sam początek widzimy, że odjechali nam delikatnie rywale. Tutaj musimy uważać, zakręt, który na pewno będziemy pamiętać. Dohamowanie do lewego zakrętu, trójka, trójka przed nami, Rick Scott, Wesley, e, no i kolejnego wam nie powiem, bo Evan Kennedy dokładnie, zmieniałem się teraz pozycjami, zdążyłem zauważyć. No i tutaj widzimy atak znakomicie, jest jedna pozycja, a nawet dwie w górę, więc świetnie. No i będziemy teraz starać się Ricka Scotta wyprzedzić. No, e, w poprzednich częściach, czyli w gridzie dwa, było to chyba inaczej, byli to inni zawodnicy, którzy teraz, no jednak ich nie ma, są to inni rywale, ale to jest fajne, jest urozmaicenie, nie przenieśli tego z grida dwa.
E, ale ogólnie rzecz biorąc, jak na sam początek ta gra podoba mi się dużo bardziej, choć uszkodzenia, nie wiem czy nie słabsze jak w Gridzie dwa. E, tamte uszkodzenia wydawały mi się dużo lepsze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało oczywiście w... Oj, tutaj widzimy uszkodzenie i chyba dyfuzor odpadł. E, to było fajne. E, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w kolejnych wyścigach, kiedy będzie tych e, okrążeń dużo więcej, kiedy będzie tych kontaktów dużo więcej. E, wtedy będziemy mogli zobaczyć e, właśnie uszkodzenia, mm, ale czy te uszkodzenia są aż tak istotne? Myślę, że fajna rozgrywka, fajna walka będzie najważniejsza i że będziemy po prostu tutaj e, chcieli e, świetnie się bawić. Będzie to taka seria, gdzie będziemy traktować ją oczywiście na poważnie. Ja przy tutaj tą mm, uwagę naprawdę przykuję do tej gry dosyć konkretnie, ale nie martwcie się, będzie także Formuła jeden dwa tysiące czternaście mod, będzie także, no jest znakomity atak, ależ wykorzystaliśmy tunel powietrzny, znakomicie BERT. Będzie także MotoGP, tak więc nie macie się czym przejmować. Na sam początku będzie e, tych odcinków z Grida mm, więcej, e, ale będziemy także mm, kontynuować serię z Formuły jeden. E, mam taką wenę do nagrywania Formuły ostatnio i jednak ta przerwa, e, ta przerwa zrobiła mi naprawdę bardzo dobrze i postanowiłem, że będę nagrywał kolejne odcinki z F jeden dwa tysiące czternaście mod. Ale nie o tym teraz e, pora mówić, bo jesteśmy w Gridzie Autosport, czyli w nowej grze od e, firmy mm, CODEMASTERS, dobrze mówię? No chyba tak, no jednak Grid od tej, mm, od tej wytwórni e, pochodzi. Tak więc ja mam nadzieję jednak, że zrobią znakomitą Formułę dwa tysiące czternaście, że, że będzie to po prostu coś zajebistego. Ja mam taką nadzieję i jednak trzymam mocno kciuki, bo, e, bo do F jeden dwa tysiące czternaście, jeżeli wyjdzie, przykuję naprawdę bardzo dużą uwagę i będzie to seria mega główna. Będziemy ją, e, myślę, grać bardzo dużo i tych odcinków pojawiać się będzie, no, co niemiara. E, BERT Games na pierwszej pozycji, Rick Scott na drugiej pozycji, Evan Kennedy trzeci, a Aaron Wesley pozycja czwarta, Tobias Fischhoff na pozycji szesnastej, czyli nasz kolega zespołowy na ostatniej pozycji bardzo słabo, no a my naprawdę radzimy sobie, no powiedziałbym, na miarę mistrza świata. Na miarę mistrza świata e, utrzymujemy pierwszą pozycję, mam nadzieję, że tak będzie. Mamy pięć backsplashy, czyli tych e, oczywiście, jak wiecie, powtórek. Mm, szesnasta pozycja, mm, to jest pozycja naszego kolegi, tam jest wyświetlana, a my jesteśmy na pozycji numer jeden, więc, e, więc super. Tak mi się mm, wydaje, że będzie to naprawdę udany sezon. No i jest znakomicie. Wielkie gratulacje.
Tę powtórkę raz za razem. Wspaniałe zwycięstwo. Wyprzedzasz swojego partnera w klasyfikacji kierowców.
Udało mi się praktycznie wszystkie cele tutaj zaliczyć, ale niektórych ze względów na to, że tych wyścigów było mniej, no to się zaliczyć nie udało. E, tak więc następne zawody Open Wheel, e, rzecz jasna, kolejny, kolejny wyścig, czyli mm, drugi z dwóch. E, widzimy pętlę Autosport Recovery, e, tak więc całkiem fajna pętla.
Obecnie jesteś na pierwszej pozycji w klasyfikacji kierowców. To daje ci bardzo mocną pozycję. Nie czas na relaks. Postaraj się trzymać przed tym facetem.
Tommy King to jest kolejny, kolejny kierowca, czyli w sumie ten, z którym musimy walczyć. E, kolejny wyścig, kolejna sesja kwalifikacyjna w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!
Wielu zadaje sobie pytanie, czy obecny lider utrzyma po tym wyścigu swoją pozycję. Jeśli ja miał